Siemanko, witam Was dzisiaj z przepięknej Byczyny. Jakby się gdzieś kiedyś Wam się udało tutaj zawinąć w tę część Opolszczyzny, to szczerze polecam Wam to miasteczko. Ja akurat mam tu dość blisko, więc dzisiaj sobie tak trochę okrężną trasą tutaj przypedałowałem. Ale jakbyście z wakacji wracali, czy przejeżdżali tutaj w pobliżu, polecam. Piękne średniowieczne miasteczko. Nieopodal może kilkanaście kilometrów od Byczyny znajduje się gród rycerski, pod którym sobie teraz siedzę. Jest jeziorko, są kajaki, można sobie coś wypożyczyć. Z tego co kojarzę, zjeść chyba też. Natomiast warto sprawdzić coś na stronie miasta Byczyny, bo często odbywają się tu różne eventy. Są pokazy rycerskie, turnieje. Ostatnio był zlot motocyklowy, więc dość sporo się dzieje tutaj w tym rejonie. Choć jest to, nie ukrywajmy, dość taki mało znany i ukryty zakątek naszego kraju, nie? Ale gdybyście mieli okazję, to serdecznie Was zapraszam.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I say to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, bright sunny days, dark sacred nights, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow are so pretty in the skies, are also on the faces of people walking by. I see friends shaking hands, say, how do you do? They're really saying, I love you. I see babies cry. Oh, I watch them grow. They'll learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful And I said to myself, what a wonderful
Tak właśnie wygląda Byczyna. Po tej krótkiej przejażdżce mogę tylko potwierdzić to, że nie na urlop, nie na weekend, ale na jeden dzień na pewno warto się tu zatrzymać. Za mną jest świetna knajpa, bardzo klimatycznym wystrojem i kiedyś świetną pizzą. Nie polecę jej, bo jadłem tu rok temu, a takie rzeczy się zmieniają. Ale jeśli ktoś zatrzymałby się, wszedł, zjadł, niech napisze, co to sądzi, czy nic się nie zmieniło. Pozdrawiam, hej!